Sala sportowa przy ulicy Piastowskiej w Bielawie już niedługo zmieni swoje oblicze. Po wielu latach funkcjonowania w tym miejscu T K K F-u salę przejęło Stowarzyszenie Bebson Gold Team.
Jest to obiekt użytku publicznego. My jako pierwsi, można powiedzieć, zwróciliśmy uwagę, że coś jest nie tak, skoro obiekt z, taką, z takim potencjałem stoi w tym stanie, w jakim stoi. No jako dalej się nazwę młodzi przedsiębiorczy, widzimy potencjał, no i spróbujemy swoich sił. Mam nadzieję, że za jakiś czas będziemy w takiej weselszej <laughs> atmosferze i będziemy mogli się pochwalić czymś, że naprawdę coś tam, coś zrobiliśmy. Nie tylko dla siebie, ale i dla mieszkańców, bo, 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 bo tak jak mówię, przede wszystkim będzie to do użytku publicznego, no, korzystać z tego będą mieszkańcy. Spróbujemy zrobić własnymi środkami. Miasto też gdzieś tam widzi problem, także też jakieś środki na to przeznacza.
Jest duża szansa na to, że już niebawem dzięki zaangażowaniu wielu środowisk sportowych i nie tylko, miejsce to zacznie tętnić życiem.
Bebson Gold Team to są ludzie, to są mieszkańcy Bielawy i okolic. To, to, to komu byś nie pomógł, to pomagasz ludziom, którzy z tego korzystają, nie? No jesteśmy też otwarci na inne stowarzyszenia. No, jest stowarzyszenie taneczne, które też gdzieś tutaj rozmawialiśmy, chciałoby skorzystać. To mówię, to tylko ta współpraca miałaby polegać tylko w partycypowaniu w kosztach utrzymania sali, nie? Bo nie, nieodpłatnie, broń Boże, nie chcemy od nikogo pieniędzy, tylko po prostu dorzucają się do utrzymania sali i lecimy, nie? W końcu będziemy tak na swoim, nie? U góry z zapaśnikami cały czas czuliśmy się takimi gośćmi. O wszystko musisz pytać. Tutaj będziemy gospodarzami we własnym domu, na naszych warunkach.
Zachęcamy wszystkich Państwa do wspólnego działania na rzecz rewitalizacji sali przy ulicy Piastowskiej w Bielawie.
Wszystkich tych, którzy chcieliby tknąć życie w to miejsce, napisać <laughs> nową historię tego miejsca, zapraszamy. No. Będziemy wdzięczni za każdy możliwy sposób pomocy.
Jesteśmy przekonani, że już za kilka miesięcy sala ta będzie wyglądała zupełnie inaczej, ale co najważniejsze, wróci do niej życie prawdziwych sportowców.